W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Tragiczny wypadek na trasie katowickiej na wysokości ulicy Wiatracznej. Rozpędzone Audi wjechało w stojącą w zatoczce taksówkę. Po wypadku wskazówka licznika w Audi zatrzymała się na dwustu dwudziestu kilometrach na godzinę. Kierowca Audi i taksówki zginęli na miejscu. Audi prowadził szesnastoletni chłopiec. Są jednym z najlepszych zespołów Ligi Azerskiej. Wygrali w eliminacjach do Ligi Europy z Legią Warszawa aż trzy do zera. Lech Poznań w pierwszej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów zmierzy się z F K Karabach. Mecz na początku lipca. Producent fortepianu, który został zniszczony w auli Akademii Muzycznej, powołał komisję, która zbada stan instrumentu. Jej członkowie wycenią straty oraz aktualną wartość fortepianu. Nagranie z monitoringu, które pokazuje wypadek, podbija internet. Arkadiusz Szczebrowski został nowym asystentem trenera Warty Poznań. Niespełna dwudziestosześciolatek już zdobył licencję U E F A A, czyli drugi, najważniejszy dyplom trenerski.
Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.